W sobotę dwudziestego piątego września w Orlu odbył się festyn charytatywny pod hasłem Przedłużyć oddech Nadii.
Można kupić los i wylosować coś ciekawego. Mnóstwo kolorów, mnóstwo fajnych rzeczy.
W trakcie zbierano pieniądze na zakup aparatu do oczyszczania dróg oddechowych dla jedenastoletniej Nadii, mieszkanki Rogowa.
Nadia jest otwarta, pełna pasji, uwielbia konie, zwierzęta, otwarta na ludzi, chciałaby po prostu dłużej żyć.
Festyn zorganizowało Koło Gospodyń Wiejskich Swojskie Babki w Rogowie i prezes Stowarzyszenia Żyj Lepiej Zofia Dużyńska.
Małe. Gmina Radowo Mało, powiat łobeski, stale
Jesteśmy niesamowicie uprzywilejowane, mając okazję organizować ten wspaniały festyn pod patronatem Szczepmy się K G W. Dzięki temu, że możemy się zaszczepić, dzięki temu, że są dostępne te pieniążki, możemy również wesprzeć Nadię, która jest naszą sąsiadką w Rogowie i która dramatycznie potrzebuje pieniążki na maszynę Simex do oddychania.
Kochani, czy warto pomagać? Ja już pomagam ponad dziesięć lat. Dzisiaj jest tutaj zbiórka dla Nadii. Nadię wspomagam cztery lata już, zbierając puszki, nakrętki, chociaż śmieli się ze mnie, ale ja nie patrzę na to. Nie patrzę. Aby tylko temu dziecku pomóc.
Podczas imprezy odbyły się licytacje, pokazy sprzętu strażackiego i policyjnego, były dmuchane zamki, przejażdżki samochodami terenowymi, nie zabrakło pieczonych kiełbasek czy waty cukrowej.
obok namiotu bardziej wy...
Komenda Powiatowa Policji w Łobzie bardzo chętnie bierze udział w różnego rodzaju imprezach mających na celu wspieranie społeczności lokalnej. Dzisiaj z wielką przyjemnością bierzemy udział w festynie charytatywnym na rzecz Nadii.
dwanaście, osiemnaście, piętnaście.
Podczas festynu charytatywnego dla Nadii zebrano ponad siedemnaście tysięcy złotych.
Ja uważam, że warto pomagać i trzeba pomagać. Wtedy życie jest bardziej ciekawsze i wartościowsze.